A więc ja witam wszystkich, a w dzisiejszym odcineczku będę zdał prawo jazdy w PCD. Więc widzimy się na Wordzie. Ogólnie ja już sobie tutaj wjeżdżam i parkuję na tutaj przed budynkiem tutaj Wordu. O. Idziemy. O, widzowie. Mamy ładną Skodę. Musimy teraz sobie tutaj przejechać. Egzamin. 50 sekund jeszcze mam. I teraz mam 40 sekund, aby jeszcze tyłem tutaj wjechać. Ładna Skoda, fajna. Podoba mi się Elka. Zobaczcie, widzowie, zdałem. <laughs> Cieszę się, zdałem, hurra. Teraz mogę sobie bezpiecznie i jeździć. No i w ogóle dziękuję za oglądanie. No i widzimy się w następnym odcinku.